Wszystko jest git? Wszystko jest git?
Ja Turbina!
Dole.
O kurwa mać!
Widziałem, że wychodziłeś przy moim numerze na walkę, pozdro, nie?
Pozdro, człowieku! No, no way, Quebo spotkałem! No way! I mi zbił piątkę! Co jest grane? Czekaj, Kasia, k***a, Quebo spotkałem, co, pociąg jest?
Do paparazzi, no photo, no photo, no photo, see you tomorrow, see you tomorrow. What you want, kurwa? You want a sign? Dalej.
Mit jest, mit jest.
Być sto trzydzieści.
Jakby to rozpakował i wziąłby ten sznurek, co jest tam.
No hej.
Czy ja gadam? Godą? Zej!
No, specjalnie X pięć wziąłem, bo na ryby, żeby miejsce było. I tu masz taki wyciągany spód normalnie, że możesz sobie tutaj ten, tu sobie mogę wędki.
Wiesz, jak widać ducha, tak? Oj, kur...
Kur... Mać! Ja pierdolę to gówno!
Ja nawet twojej kamerki nie widziałem,
Nie, naprawdę!
Było mi!
Mi też. I połowa naszych rzeczy się To nie ja!
Jakie dźwięki wydajesz? Nieźle. A możesz tak zrobić jeszcze raz?
Ach.
Okulary o mi. Nowa. A! Kurwa! Kurwa! Mały palec! Kurwa mać! Ale zajebałem! Schody jebane! Wiedziałem, żebyś ty to zrobiła, ale wjebałem! Ale wjebałem! Nie ma paznokcia! A! O! Przepraszam, przepraszam. O! Jeszcze mam frajera długiego. A! Kurwa, nie mogę łazić.
Prośba, jak wręczamy nagrody, to żebyśmy byli cicho i uszanowali to, bo przyszliście tutaj nie się bać, tylko po prostu...
Kurwa, brawo i jebać tych kurwa influencerów jebanych kurwy. Dobrze, bardzo dobrze powiedział, kurwa. To jest też takie zjebane, że tam ludzie przychodzą się najebać, kurwa, zamiast stary, wiesz.
Z- zakręcimy z jakąś skrzynką jeszcze. W ogóle to zapromujemy jeszcze hazard dzisiaj.
What the shit?
Tak, tak, dobrze słyszałeś, tak.
Przy, przyjebie.
Łe, łe,
Kurwa, złamiesz to, podnoś go, podnoś go,
Weź, weź, weź.
O!
Ah! Nie da, nie da rady, człowieku.
Jak się zaczęła moja przygoda z wędkowaniem, stary mnie w trzcinach, jak byliśmy na płotkach. <laughs> Ja pierdolę, nie szotujcie tego, błagam.
A papryki, o kurwa, frytki.
Price.
Easy w dupę pierdolę.
Nie, serio, ja ogólnie pierdolę, pierdolę do dupy Fame M M A i te eventy ich. To jest najgorsze, co istnieje. Jeszcze jak byłem na tym A S L-u, gdzie nie było zjebów, tylko fajni ludzie i była taka fajna, fajna atmosfera, to już w ogóle mi się nie chciało. To jest, to jest tak, takie kurwa ogólnie inaczej, no wiadomo, nie chcę zabrzmieć jak hipokryta, bo jak wokół, wokół tych eventów było można robić pieniądze, no to nie przeszkadzało mi to, tak? Ale to, że jestem sprzedajną, to wszyscy wiedzą, no to tam nikogo nie dziwi. Natomiast no jak była okazja, żeby nie, nie pojechać, gdzie byłem pewny, że Tuszol wygra walkę, no to stwierdziłem, że nie pojadę.
Wygląda, jakbym r***ał Gimpera w dupę. <laughs> Dobra, nie mogę. Kurwa, jakby Gimper przede mną uciekał, jakbym chciał go zruchać, stary, tak to wygląda. Kurwa, tragedia jakaś. Przepraszam cię, Tomasz Działowy.
Jak się wychylili w tym samym czasie.
Se kurwa, li-, linia, linia, kurwa, wciąganie, wciąganie na czas.
Śmietankowy.
Vanilla.
Śmietanka.
Jack Daniels.
Jak dawniej.
Jack Daniels.
Yeah.
Jack Daniels.
Jak dawniej, Jack Daniels. No, it's like before. Jak dawniej, it's not
Jack Daniels. No, that's Jack Daniels.
No.
Patrzcie, jakie dzisiaj skarpetki były. Jedyne, człowieku, wolne skarpetki, jakie mi zostały czyste w chacie. Patrz. Skarpetko nogi. Wiesz? Wiesz? <laughs> Człowieku, do tych, do butów Five Fingersy. Jedyne czyste mi zostały. W takiej szponce. One są tak niewygodne. Ogólnie nie kupujcie butów Five Fingers. Największy syf, jaki można kupić.
Ja kocham moich prawdziwych widzów. Dagmara, te krzesła są do p***y, bo właśnie je złamałem, siedząc na nim. No k***a, nie, nie żartuję. Nie żartuję, nie żartuję, nic nie zrobiłem. Siedzę na nim i mi się k***a rozjechało pod dupą. Przysięgam ci, nie... Mycha, przysięgam ci, że siedzę po prostu, zobacz. K***a, rozjechało.
Ja tylko powiem tyle, jak wypłynął ten filmik, ja się tak k***a uśmiałem. My się tak zaczęliśmy z Agatą śmiać na łóżku, ja leżałem na golasa, Agata była ubrana. Tak się zaczęliśmy śmiać, że się obydwoje rzuciliśmy do tyłu głowami i se baniami normalnie baliśmy. Ja popłakany byłem, nie? Ludzie mi pisali na Instagramie: Dawid, nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze, nie ma co się przejmować, to jest tylko penis, nic się nie stało. I ja dole mówię, oni chyba serio myślą, że ja się przejąłem, nie?
To jest, to jest, to jest abstrakcja. Ja tak próbowałem sobie to rozkminić wszystko, mówię tak, trzydzieści dwa lata?
trzydzieści dwa? Kurwa, mój ojciec jak mnie miał, to ja miałem już dwanaście lat. A ja na hulajnogach przebrany za U F O zapierdalam po starym mieście.
Kogo bym prędzej wywaliła z domu? Remka, bo wiem, żeby se poradził. A Emet to taka pierdółka. Wpadłby pod pierwszy samochód. Ty byś myszy k***a, nie złapał. Ty jesteś taki fajt łapa. Wiesz o tym? Wiesz, że kiedyś twoi przodkowie to dzicy byli i w lesie tak polowali i dopiero zjedli, jak złapali. A nie, że miseczka i ci temperatura k***a, karmy nie odpowiada, nie? Boże, jaki ty jesteś biedny. Jak ty byś sobie nie poradził w życiu.
The meat, meat.
The meat is frozen, so you gotta wait three, three, three days.
Bro, come on. Put it on microfala, kurwa, pełna p***a, się nie bój.
Mógłbyś też walić pod siebie jak on, żeby nie przerywać streama? No mógłbym srać w nachy, nie? Ale kurde, trochę mi żal, bo, bo generalnie jakbym się skurwił, no to pewnie to gówno by w jakiś sposób przesio- prze, przesło przez spodnie, a ja mam fotel kurwa za siedem tysięcy i trochę żal mi kurwa obsrać taki fotel. Ten zgubczyc mógłbym się za- zasrać, nie? Bez tego, ale no nie chciałbym, nie chciałbym.
Bo ja jestem słaby w tych Twitche i tak dalej, bo ja jestem boomerem, nie?
No.
Ja jest, dopiero jestem dwa lata na Twitchu. Ja Denisa w chuj kojarzę z Twitcha, nigdy go nie oglądałem. Ja jedyne się go kojarzę z Twitcha to z tego, że k***a na fejmie w, w hotelu pizgał z nami Cox.
No spoko.
Nagrodę wygrywa w kategorii najlepszy kontakt z fanami Young Multi, a odbierze ją w jego imieniu Szpaku.
What the fuck? Co jest? Ja p***dolę, ale jaja! I Szpaku jeszcze odbiera tą nagrodę, kurwa! Dobra, to jest crazy, nie?
Dagmara's dildo.
Same size like mine, bro.
Give me this shit, bro.
Można go wyłączyć. Foren jutro będzie foren. Mamy dla ciebie y, układ.
Tak, biedna, biedna postać. Piesek, piesek z mikrofonem, okej? I tutaj wyjątkowo oszukam, bo odrysuję idealnie. Nie mówcie im, k***a, chcę zobaczyć ich reakcję, potem im powiecie.
Bombardiro krokodilo, tralalilo tralala. Ja kurwa, kurwa miałam już.